Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Shakes and Fidget. W zasadzie y, ostatnio pojawiła się ta nowa rzecz, która wyszła z tego kociołka. Jest nim zwój zaklęcia Broda Mario, który daje w napierśniku pięćdziesiąt procent na grzybka. Ja już go sobie swojego zaczarowałem, ale mi się do następny trafił, ale nie mam go jak wykorzystać za bardzo. Zauważyłem, że ostatnio tutaj bardzo podnieśli to, bo to już jest piętnaście procent, a ten zwój dopiero wczoraj wyskoczył. O, tak, wczoraj i już piętnaście procent się napełniło przez niecały dzień, a kiedyś to naprawdę długo szło i myślę, że teraz będą ciekawsze rzeczy, tak więc no tylko zwój się pojawił. Nie kosztuje on jakoś czterdzieści siedem ka, to jest bardzo mało, a pięćdziesiąt procent na grzybka to jest sporo. Tych grzybków trochę się tu potrafiało, nawet unikat mam, ale gorszy, już miałem kupić, ale... No i w zasadzie to by było na tyle. Myślałem, że będzie coś ciekawszego, chociaż nie, no to pięćdziesiąt procent na grzybka to też jest całkiem spoko. To mi się też wczoraj trafiło jeszcze w sklepiku. A, nie nagrywam u siebie, tylko u kolegi, bo miałem trochę problemy z kompem i muszę go sformatować. No i generalnie wiele tutaj nowego nic się nie działo, tak więc jak się pojawi następny zwojek, to na pewno nagram i no co, może jeszcze z lochem sobie zawalczę, chociaż i tak chyba nie dam rady. Aczkolwiek mogę spróbować. Trochę siły straciłem na tej broni, ale broń jest w miarę w porządku. No to jest jednak... To nie jest jednak to. No dobra, w takim razie co tam? Dziękuję wam za uwagę. Wesołych świąt i trzymajcie się. Na razie.